Siemanko, lecimy z kolejnym vlogiem na trzy tygodnie do zawodów. Mamy dzisiaj Wielkanoc, no ale u nas się nic nie zmienia, lecimy po staremu. Jeśli chodzi o makro, od dzisiaj w dni treningowe uciąłem tłuszcz, więc będzie trzysta węgli, trzysta białka i trzydzieści tłuszczu. W dni nietreningowe uciąłem węglowodany, więc będzie trzysta białka, dwieście węgli i sześćdziesiąt tłuszczu. Poszło o dziesięć do góry. Jeśli chodzi jeszcze o zmiany cardio, dojdzie jedna sesja, czyli będzie już codziennie godzina. Nie zawsze schody, w zależności od tego, jak się będę czuł, ale godzinka na codziennie już teraz musi wpadać. Suplementacja bez zmian. Jeśli chodzi o pierwszy posiłek, to już wleciał rano od razu po wstaniu. To była kasza manna znowu z izolatem i borówkami. Tu Wam za chwilę gdzieś tam wrzucimy, jak to wyglądało. I teraz pada drugi posiłek przetreningowy. Też go Wam za chwilę pokażemy, czyli kurczak, wafle, takie low fat i sałatka. Później znajdziemy się już na treningu. Jemy, poczekamy, aż to wszystko się strawi. Mięsa tam będzie sporo, o ile dobrze pamiętam trzysta pięćdziesiąt gramów indyka, więc pewnie tak z godzinę, półtorej będę to trawił i zbieramy się na siłownię. Nasza jest zamknięta, więc pojedziemy wyjątkowo na Just Gym i pokażemy Wam cały trening push. Co, jedziemy na siłownię. Niestety mamy pół godziny trasy, bo mieszkamy na Bemowie. Just Gym jest na Mokotowie, ale no ciężko znaleźć teraz jakąś taką siłownię, która byłaby czynna. A jutro też jest zamknięte, nie? Ja jestem teraz na siłowni już codziennie, bo jak nie siłownia, to cardio. Także no, wzięliśmy wejściówkę na Just Gym. Będzie można przyjść sobie i dzisiaj, i jutro. Ogólnie nie polecam Wam święta <laughs> spędzać na siłowni. Ja tak nigdy też nie robiłem, nawet jak byłem na redukcji. No ale gdzieś tam wiadomo, jak są trzy tygodnie do zawodów, to już każde takie podjedzenie wpłynęłoby negatywnie na tą sylwetkę. E, więc już uznałem, że nie ma sensu, szczególnie, że tam u mnie większość osób teraz jest chorych e, w rodzinie, także no już po prostu żyjemy tak, jakby tych świąt nie było, a nadrobimy ten czas na pewno zaraz po zawodach, nie? Dobra, ogólnie bardzo fajnie, e, że tak wspieracie. Wiadomo, teraz e, na te trzy tygodnie do zawodów już czuć taki spadek energii, też tam nie chcę jakoś narzekać, e, no bardziej mówię po prostu faktycznie jak jest, nie? Bywają dni, że czuję się ok, No ale jednak wraz z biegiem tej redukcji coraz ciężej, <laughs> nie jest ok, ale no normalne. Fajnie, że właśnie wiele osób pisze, żeby tą formę docisnąć do końca. To też motywuje. Sporo osób też w ogóle chce przyjechać na te zawody. Będziemy wdzięczni, jak dacie suba, bo też patrzyłem sobie te statystyki z ciekawości. No to mnóstwo ludzi jednak ogląda na bieżąco te filmy, ale dalej nie subskrybuje, nie? Także dajcie tego suba, to też motywuje. I tak teraz fajnie to ruszyło do góry. No i chcę się wtedy nagrywać częściej, nie? Od razu pojawiają się nowe pomysły. Widać, że nie robimy tego tak, wiecie, tylko dla siebie, tylko jednak ktoś tam z tego czerpie. Dobra, my już na siłowni Just Gym. Lecimy z pierwszym ćwiczeniem aktywacyjnym przed treningiem push. Trap raise. Lecimy z pierwszym ćwiczeniem bazowym na klatkę. E, izometria. Głównie po to, żeby nie odzywała mi się ta klatka. Lecimy. Nie liczę tego dokładnie. Plus minus dziesięć sekund. I sobie dokładam tak dwa kilo co trening, ale już tak przy czterdziestu dwóch, czterdziestu czterech zatrzymałem się, żeby też dla odmiany nie dozwała mi się ta kontuzja właśnie przy izometrii, nie? Za nami wyciskanie poziomo izometryczne i na maszynie. Eee... Dobra, <laughs> i lecimy z rozpiętkami.
Ogólnie początek był średniawy, mało siły, <laughs> słabe światło. Teraz wleciał baton proteinowy, jakiś taki z automatu. Dużo lepiej się czuję, znaczy dużo lepiej, jest trochę lepiej. Tu też fajniejsze światło, więc to też od razu bardziej się chce się ćwiczyć. Ta klatka już zaliczona, ale lecimy z barkami.
Sucho jest, nie?
Fajnie, suszy. No. Generalnie e, robiłem jakieś takie z pięć serii z nosów na ból barku. Już tam się nie patrzyłem dokładnie w planie, jaką tam ma metodę, ile powtórzyć i tak dalej. Tak tylko, żeby się przepompować, już to trochę mniej energii. Teraz robię sobie izolację na przód barku, e, bo u mnie chociaż ta część już jest bardzo mocno poprawiona. Dalej tutaj jest dość słabo. Lecimy z ćwiczeniem typowo pod to. Jeszcze się dobije od razu. Fajnie ten baton wszedł, nie?
Dobra, kurwa, jak nabiło po tym batonie, kurwa, daj spokój.
No jeszcze wybuchniesz zaraz. Tak jest.
Robimy ostatnią serię na przedbarku. Później przejdę od razu w super serii zrobić triceps. Tak, tylko żeby przepompować. Cardio myślę, że odpuszczę już dzisiaj. Eee, nie ma to sensu, bo nie miałem jeszcze takiej dobrej formy nigdy. Nie czułem się też tak źle nigdy. Więc myślę, że raczej dzisiaj zjem nawet trochę więcej tych węgli. Eee, I od jutra dopiero będą te wytyczne, o których mówiłem rano. Nie ma sensu tam się na siłę żyłować, bo mówię, no forma i tak jest życiowa, nie? Jeszcze mam trzy tygodnie do zawodów, a też nie chodzi o to, żeby wyjść jako naleśnik, nie? Dobra, robimy. Dobra, słuchajcie, zaszła sprawa niespodziewana. Trener rozpisał mi dodatkowe węglowodany, czyli ja, e, a tak serio, po prostu na, na siłowni byłem już na tyle płaski, źle mi się ćwiczyło, wiedziałem, że to cardio to nie wejdzie tak jak powinno. E, no, że nie ma sensu na siłę tam żyłować tej sylwetki w momencie, gdy ta forma i tak już jest taka, że normalnie miałem taką, jak byłem już odwodniony e, dzień przed zawodami, mam jeszcze całe trzy tygodnie, e, trzeba to też mądrze rozłożyć w czasie. Ja nauczyłem się już tak patrzeć na tą sylwetkę z boku, e, tak jakbym prowadził kogoś, a nie siebie. Tylko wysyłam sobie raport, na bieżąco wprowadzam te wytyczne. No i też na siłowni wiedziałem, że powinienem coś zjeść więcej. Zjadłem jednego batona proteinowego i od razu odżyłem, nie? Ta sylwetka lepiej wyglądała, więc po prostu rozpisałem sobie szybko na mailu Podbicie węgli. I dzisiaj wpadnie sześćset węgli. Białko i tak zostawiam trzysta, bo i tak na pewno ciężko mi się będzie najeść. Więc w sumie no głównie te węgle idą do góry, tłuszcz dalej będzie nisko, białko po staremu. Jutro zobaczę, jak będzie wyglądała sylwetka. Podejrzewam, że będę nawet bardziej suchy, bo przeważnie dopiero jak jadłem jakieś takie osiemset węgli, pizzę, coś takiego, minimalnie robiłem się zamglony rano i po południu to się gdzieś tam wyostrzało, a po takim lekkim podbiciu węgli na pewno wyglą- będę wyglądał tylko lepiej. Eee, także biorę się za wafle, później wpada kasza manna, bo ogólnie ładuję tylko zdrowych produktów, e, ale gdzieś tam tą sylwetkę chcę wypełnić. E, no i co? No i bierzemy się z Klaudią e, za montowanie i wrzucimy to albo dzisiaj mega późno, albo po prostu jutro rano, żeby każdy mógł sobie na spokojnie obejrzeć.